Idziemy szukać kalendarza. Jest krowa? Jest krowa. Idziemy do Ale Hop po kalendarz. Zobaczymy, czy jest coś ładnego. Jedyne, co mi przyszło do głowy w ogóle, gdzie możemy znaleźć jakiś kalendarz, więc idziemy szukać. Na stronie internetowej widziałam właśnie, że mają takie planery, kalendarze, więc poszukamy.
W jednej linii i to się tak się obraca i tak przesuwasz i musisz tak, żeby tutaj było białe, tutaj czerwone, tutaj takie, a tutaj żółte.
No. A jak się przesuwa na drugą stronę? A, jeszcze w ten sposób można.
Tak, przesuwasz i tak.
Okej. Spoko. Dużo takich pierdółek.
Tak.
Ale są urocze.
Jeszcze jest takie coś. I to w sensie, nie wiem, jak to działa, że można przełożyć, a że się tak przekłada kulki.
Ej, to ciekawe jest. A ile to kosztuje, weź powiedz? Może to by takie fajne było. Chcesz? 4 euro?
Nie mam pojęcia. Tak, 4 euro. 3 euro, nawet 3 euro.
Te mniejsze, bo tam są jeszcze ta... A, to jest tylko taka do pokazania.
Nie, ta jest, widzisz, za 3 euro one są. I te...
Ale to zaawansowane byłoby fajniejsze. Chociaż nie wiem, które jest.
To też jest dość zaawansowane.
No, fajna gra, powiem szczerze, podoba mi się.
Spoko, nie? I za 3 euro to też jest dość ciężkie, bo to też musisz tak.
Ale chcesz?
Nie wiem, spoko to całkiem jest. To jest do odstresowania się.
To odstresowanie.
Ale to jest taki, ale co się świeci, klikasz i tutaj przywracasz.
Ja już mówiłeś kiedyś o tym, no? Wiem. Okej. To w ogóle dzieci się... Kiedyś jak byliśmy, to takie dzieci siedziały, bawiły się, ale w ogóle też malowały. O, tutaj są kalendarze, patrzcie. O, Kacper. Oglądamy. Jaki śliczny. I z długopisem tu. Właśnie potrzebuję sobie coś takiego. Karteczki są. Ale to nie jest kalendarz, tylko jest notatnik w linii. To są z takimi naklejeczkami, ale też na tekst, to ja chcę kalendarz. Szukamy kalendarza. Tutaj raczej też nie będzie. Z psami, Kacper, zobacz. Ale to jest znowu notatnik. Kurczę, to nie są kalendarze. Ale jaki ładny. To są takie notatniki, też widziałam na stronie u nich. To nie, to idziemy dalej. To będzie taki bardziej planer do uzupełniania sobie dat. Aha, i będzie 12 tych? No dobra, zobaczymy, czy jeszcze coś innego będzie, ale to fajne, estetyczne. Gdzie jest ten znaleźć faktycznie.
Kropeczki, jakie ślicznie i z takim złotymi. Pięknie, nie? O, ale widzisz, tutaj są już z napisanymi też miesiącami do nauki. Także to spoko. I są teksty po hiszpańsku, o to mi chodzi. O, i tu jest kalendarz, właśnie widzisz, to jest kalendarz. Tylko że jest znowu bardzo duży i bardzo ciężki. Kurczę, ciężki. Takie kieszoneczki? To chyba na miesiące się zbiera, że sobie odkładasz pieniądze, ale widziałam też takie w internecie, że można sobie składać, że tam na rachunki się zbiera, na wakacje, na coś. Też fajna rzecz. Przepiękne są. I zobaczymy, co jest w środku. Chyba że ty mi będziesz sprawdzał, co jest w środku, a ja sobie nagram. No, pokaż. O, i tutaj jest też, właśnie, można się uczyć też tych miesięcy. O, widzisz, to jest fajne. Dlaczego enero zaczyna się dopiero tu? Jakby styczeń jest dopiero tu. Trzeba będzie od środka zacząć. Ale wystarczająco notatek jest. No, ten jest fajny, spoko, ten mi się podoba. Te znowu są te właśnie bardzo ciężkie, bo są bardzo grube, bardzo dużo mają. You get this. I to takie malutkie, no pokaż mi w środku. No. Czy może taki by mi wystarczył? Może to jest dobry pomysł, Kacper. I są naklejeczki, tak? Importante. Okej. Dobra, a pokaż mi jeszcze coś. A pokaż mi jeszcze, wiesz co? Taki właśnie cieńszy chcę, bo te są strasznie grube. A weź to mi jeszcze. Patrz. Śliczne są te matki.
I jeszcze masz taki ten kalendarz. To jest taki sam, tylko że
Trzy. Mhm, tylko innym kolorku. Okej, dobra. A jeszcze sobie tylko to zajeżdżę. Aha, i to jest... O, ten też jest ładny. O, ten jest też śliczny. A ile one kosztują? Po 6, 6, 3, 7, po 9. O, pokaż go w środku. O, nice. Byłby wystarczający chyba. Śliczny. I ma tu podpisane te miesiące. Chyba by mi taki wystarczył. Tu bym sobie tłumaczyła. Fajny. Skąd go wziąłeś? A, tutaj z te.
są różne te. Masz taki, taki.
I on kosztuje chyba 9 euro, nie?
I masz jeszcze taki.
Może taki rozmiar byłby lepszy?
Ten ładny. Taki sterowany.
Ten mi się jeszcze podoba. Jest jamnikiem. <laughs> Jest trochę wyboru. Te są za grube. Te są strasznie ciężkie. Ja bym chciała coś takiego, żeby mi się zmieściło do torebki. Więc chyba ten będzie najfajniejszy. Zaraz sobie obejrzę jeszcze raz go sama.
Ale jeszcze sobie ten zobaczę.
Z tyłu masz jeszcze kieszonki foliowe na jakieś karteczki.
O, fajne.
Dwie.
Jakieś notateczki.
Masz dwie.
No, notatki.
O, i naklejeczki. Dwie strony.
Spoko. Daj jeszcze sobie zobaczę ten. Znaki zodiaku. Też fajne. Bo nie wiem teraz jaki rozmiar. Czy ten, czy ten jednak. Ten mi się zmieści bardziej do torebki, ale jest taki cięższy chyba. No, ten jest cięższy. A ten? Też są te z tej samej serii. Nie no, ładne, faktycznie śliczne. Tylko ten rozmiar. Muszę się zastanowić jeszcze chwilę.
Weź wszystkie.
Bierz wszystkie. <laughs> Dobra, to jeszcze raz zobaczymy ten ciemny. I jest od stycznia. Jest notatka. Jest tu. I taki kolorowy, śliczny, bardzo mi się podoba. I mówisz, że tutaj ma jeszcze takie te właśnie ma...
Naklejki ma na stronie tej i jeszcze tutaj.
A, malutko tych naklejek jest. I ten czarny jest taki elegancki, no nie, chłopaku?
A trzy strony. Ze trzy.
Bo jeszcze bym chciała zobaczyć... Ten jest taki w pastelowych barwach bardziej.
Ciemniejszy, ładniejszy.
A jeszcze chcę zobaczyć o ten. Ten taki różowy. No dobra, to chyba wezmę ten któryś, tylko nie wiem, czy ten, czy ten. Który bardziej pasuje do mnie? Można przepaść w tym sklepie. Fajne rzeczy. A ty sobie nie kupiłeś w końcu tej gry?
Jakie gry?
No taką chciałeś, tą taką.
O, zapomniałam.
O, zapomniałam! O, trudno, idziemy! <laughs> Ja zdecydowałam się finalnie na taki. I jeszcze nie mogłam się powstrzymać, są dwa długopisy, zaraz wam pokażę. Ten mniejszy format wybrałam, bo zmieści mi się do torebki i będę mogła sobie tam zapisywać różne słówka. Bo będzie to kalendarz głównie do zapisywania słówek, których się chcę nauczyć i spisywania z aplikacji, bo nie mam takiego miejsca do zapisywania słówek i zwrotów z aplikacji. Robię screeny w tym momencie, sobie przeglądam, wracam do tych zdjęć, ale też chcę sobie przepisywać, żeby to był dodatkowy element nauki. To bo pisanie, słuchanie, ćwiczenia, chyba wszystko ma znaczenie, żeby to się wszystko utrwalało i wchodziło w tę pamięć. Jaką pamięć? Nie krótkotrwałą, tylko tą długotrwałą właśnie. O to mi chodzi. Ciekawe, czy będzie mnie słychać, bo jest bardzo głośno na ulicy. Także mam kalendarz.
No już.
A tak w ogóle przyjechaliśmy do Cala Millor. Byliśmy tu już kilka razy, ale nigdy nie było okazji jakby nagrywać, co tu jest ładnego. Całkiem przyjemna miejscowość w sezonie zimowym, bo w sezonie letnim jest tu zapewne multum ludzi. Idziemy coś zjeść, szukamy restauracji. Część jest pozamykana, duża część jest pozamykana. Ale ogólnie, jak patrzy się na opinię Google, to jest bardzo dużo opinii i mimo wszystko są oceniane na powyżej 4. 4, 3 to chyba tak najmniej. Pytanie, czy tak fantastycznie tu faktycznie robią i gotują? <laughs> Czy Niemcy są tacy łaskawi, bo ich tu jest najwięcej.
Są takie po cztery.
Tu, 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 tu.
Tu? I co to będzie?
A schabowy.
Słabo.
Schabowy to jest.
Bo różne rzeczy są właśnie.
No dobrze, no to jakie ceny?
I pasta jest.
Okej, każdy coś wybierze, tak?
Tak.
Może jakieś zestawy można tworzyć, wiesz?
Musi być bardzo tłoczno w sezonie.
Mhm. Ale tak zaciągnąć.
Może mają jakieś takie dystrybutory.
Nie, Kacper, po prostu nawet doszukałem się.
Ajdź.
A we Włoszech?
Oprócz kalendarza poszłam na zakupy ciuchowe. Ogólnie wydaje mi się, że tutaj ciuchy są trochę droższe. O, jedzie autobus, także koniec na ten moment. Dobra, wszystko mamy, jedziemy, wracamy do naszej miejscowości. Także tak nam minęła sobota na zakupach. Czyli finalnie skończyło się na tym kalendarzu, na takim pięknych dwóch i na takich pięknych dwóch długopisach. I jeszcze nie wiem, co tutaj jest napisane, ale zaraz przetłumaczymy. Są metalowe przede wszystkim, a nie plastikowe. Bardzo ładne. To przetłumaczyło mi jako bądź swoją pierwszą inspiracją. A to oznacza, możesz to zrobić.
Kupiłam jeszcze 3 takie widokówki. Nie było za dużego wyboru, więc wybrałam najładniejsze, jakie znalazłam. Chętnie komuś wyślę. Dajcie znać, kto chce. Z adresem gdzieś w wiadomości prywatnej, może na Instagramie. Zapraszam na Instagrama. Dominik się jeszcze nie przyzwyczaił, bo lata między Polską a Majorką co 2 tygodnie. Ale ja już 3 stycznia, żeby zagrzać w domu, otwieram okno, bo to jest cieplej niż tam w środku. Wystarczy, że na zewnątrz jest 16 stopni, na dworzu jest cieplej niż w domu. I faktycznie wtedy wszyscy Hiszpanie otwierają okna i grzeją w ten sposób w środku.